Jump. Jump.
Cześć, siemano wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku dziesiątym już Jamesa Bonda Bloodstone. I jako, się, jako iż, że się wkręciłem w nagrywanie, to kontynuujemy. Jesteśmy w więzieniu, tak jak pamiętacie może. I musimy stąd zwiać. Oczywiście wszystko da się zniszczyć nawet w więzieniu, nawet jakieś głupie kajdany. Fajnie. Daj pistolet. M dziewięć. Ha! Cóż za nowość. On tylko jest? Nie wiem. Mam go w dupie. Za chwilę tego. M dziewięć kolejne. Co tu mamy? Nawet mojego telefonu nie mam, no. Nie mogę patrzeć, gdzie mam iść. Ta gra jest tak otwarta, że nie wiem, gdzie mam iść. Dosłownie. Mam to w dupie, nie chcę mi się podejść. Mam już takie zaawansowane kody. Ojej, mam cię. O to mi chodziło. O ty! O jeny. To już są Sirius Komandosi. Nie! Nie, fuck! Za dużo ich tam było. Fuck, ej, oni są mocni. O P people. Muszę jakoś tam się przemknąć, żeby mnie nie zauważyli. Ale nie da się w tej grze, no. O. Udało się. Ale teraz mnie zauważy. Nie. Ła!
Ciekawe jak to. Chciałbym, żeby ich nie zabili tamtych. To byłoby niefajnie. O, tu już jest chyba za dużo ich. Nie zabiję go. Ale ich ściskam teraz. Nie, teraz muszę się znowu schować. Ale ich cisnę po cichu. Pięknie. Przeładujemy tą strzelbę. Tylko nie zabijać tych cywili, no. Tylko tam ominąłem niezłą grupę tych żołnierzy, więc... O, tam poszedł. A mamy... Trochę lipnie, jakby ich zabili. Przeze mnie. Te drzwi czy co? Nie, tędy. A mogę, mogę się opuścić? Mogę. Gdzie mam iść? Tutaj? Aha, mam się chwycić. Aha, już wiem. Dobra, Bond, idź. Kurde, zabijam tych cywili, no szlak by to. No idź, Bond. Szukają mnie. Tak, mnie nie widzą. A, to jest magia.
He's probably headed to the jungle. Dispatch squads to search the ravine.
We will. He won't get far.
Hmm. Teraz pewnie ich zobaczymy, znaczy znajdziemy ich od pleców. Ale już dżungla, no niesamowite.
Alpha squad, check the river.
O, tutaj to już na pewno wpadnę, nie ma, nie ma nawet...
One. No sign of He's definitely left the area.
Jak zabiję tego... Zaryzykuję i tak jak mnie znajdą. No i chuj. Ha! Dobrze. Ładnie i tak. Tutaj doszedłem prawie niezauważony, więc... No skanuj, nie właź mi tu. Co za tempak. Nicole, sprawdź dane. Fajnie. Już wiedzą, że tu jestem. He! Tu jest za mną. Zabiję go tak, bo dostanę likwidację. Co on nadal tam patrzy? Strzelby też mają, to, nie, to na razie nie będziemy zmieniać na... Nie, w sumie się nie opłaca, zobaczmy. Kurwa no. Zmień tą broń. osiem w strzelbie, ile to będzie amunicji? Będzie full, jeden cały magazynek. Są gdzieś jeszcze strzelby? Nie ma. No to bierzemy um, umpę. Bierzemy umpę i, i ściskamy ich. Tu są jeszcze umpy. Skar. Chyba H. Albo L, w sumie nie wiem. Ach, idealnie, na tych dwóch kolesi akurat. Trzeba ich zabić. Nie będą już potrzebni. O, miał strzelbę, mogą poczekać. Ze, strze- ze strzelbą jest przynajmniej zabawa, tak to co? No idealna sytuacja, no perfekto. Pięknie. Tak jak yy, ich zabiję, zawsze mi jak ich zobaczę, niezależnie jak, jak strzelę. Mam jedną likwidację, tamten typek ma chyba tubę, więc tamtego weźmiemy. Aaaa! Głupie hełmy. O Boże! Bijcie ludzie z tytanu. Dobra, wziąłem umpę na szczęście.
Okej, nie żyję. Muszę się przedostać tam. Dobrze. Okej, okej, spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. A, zniszcz pojazd, no to już wszystko jasne. No, ammo? Mam jeszcze. No Jezus. Tu jest. No, mi dają... Scar, taki O P? Muszę gdzieś tu ten granatnik znaleźć. Właśnie o tym mówię. O ty. <laughs> Quick scoping ze strzelbą. Przeżył! Nie. Tak? Nie. Zginę, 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 zginę. O! Idealnie ich złapałem. Pięknie, wszyscy się tam patrzyli. Tu coś jeszcze jest? Nie ma. Znajdźmy ten granatnik, który... O, ten go ma. Dobrze. Coś tu jest? Drabina. Wbijamy się. O i tak tu był jeszcze jeden. Ostatni. Przeżył. O! Ładnie strzeliłem. No, ci ze strzelbami są mocni. Dobrze. No, wali do nas. Wow, ho, ho. Fajnie. Tam jest jeszcze jeden. Nie, tu jest ich więcej. Mm. Ciekawie. Amunicja? LOL! Zabił swojego. O! Dzięki Bogu, man. Air Combat. A, to jest dużo granatników. Tak miało być w sumie. Zdecydowanie to był zły pomysł. Co to jest? Jezus, ile mamy się na niego walić? Poczekamy?
Chyba dostał. Tak. W sumie wezmę to. Co teraz? Czemu tu biegnę? O, Osprey. <laughs> A, bo on ma wyjebane na strzały. Tylko nie, jak nas zastrzelą, to będzie akcja. Nie no, powiem wam, że się za... ten, Boże. Jak to się mówi? Akcja się napędza, o. Jakie działa.
Out of my way!
O, low. Z Black Opsa jeden. A nie, strzała. Sti Striela, o. Nie, znowu fail Bond. No, jungle. Welcome to the jungle, Bond. Dobra, dziękuję za oglądanie wam tego filmu i zapraszam do komentowania, subskrybowania i pisania komentarzy.